Międzyrzecz to urokliwe miasto w województwie lubuskim w zachodniej Polsce. Urzeka turystów licznymi zabytkami, a także walorami przyrodniczymi i rekreacyjnymi. Gości przyciągają i zachwycają pobliskie jeziora, lasy i liczne atrakcje. Wypoczynek na ziemi międzyrzeckiej to wspaniała alternatywa dla rodzin z dziećmi, ale także dla miłośników aktywnego wypoczynku i mocnych wrażeń, na których czekają między innymi podziemne trasy turystyczne w bunkrach Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego.
Międzyrzecz urzeka gości licznymi zabytkami i zielenią, a także walorami turystyczno-rekreacyjnymi. Miasto otaczają czyste jeziora i lasy, które zapewniają wypoczynek na łonie natury z daleka od wielkomiejskiego zgiełku. Szukacie miejsca na wakacje lub kilkudniowy wypad? Polecam Międzyrzecz, który zawdzięcza swą nazwę dzięki położeniu u ujścia rzeki Paklicy do Obry.
Największą atrakcją turystyczną gminy Międzyrzecz, ale także całego regionu są bez wątpienia bunkry Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Potężne fortyfikacje zostały wybudowane przez Niemców w latach trzydziestych dwudziestego wieku. W okolicach Międzyrzecza znajduje się ich centralny odcinek składający się z ponad dwudziestu potężnych schronów, połączonych labiryntem podziemnych korytarzy o łącznej długości przekraczającej trzydzieści kilometrów. Bunkry miały bronić wschodnich granic trzeciej Rzeszy przed ewentualnym atakiem ze strony Polski. Obecnie przyciągają turystów z całej Europy, a ich podziemia są największą w kraju zimową sypialnią nietoperzy. Jedyna całoroczna trasa turystyczna w podziemiach M R U znajduje się w Muzeum Fortyfikacji i Nietoperzy w Pniewie, które jest zdecydowanie centrum lubuskiej turystyki fortyfikacyjnej.
Militarną metrykę ma także wioska Kęszyca Leśna. Powstała w latach dwudziestych minionego wieku jako baza niemieckiej jednostki wojskowej. Po wojnie stacjonowali w niej polscy artylerzyści, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku żołnierze Armii Radzieckiej. Jej symbolem jest znajdujący się obok remizy strażackiej charakterystyczny pomnik żołnierza. Wieś otaczają urokliwe lasy, w pobliżu znajduje się jezioro Kęszyckie, które powstało prawie sto lat temu po spiętrzeniu wód strugi jeziornej. Akwen ten ma militarny rodowód, gdyż był jedną z zapór hydrotechnicznych wchodzących w skład Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Na turystów czekają liczne kwatery agroturystyczne, domki i pensjonaty nad jeziorami Kurskie i Długie koło Kurska, Paklicko Małe we wsi Wysoka, Głębokie pod Międzyrzeczem i Bobowickie w Bobowicku. Atrakcją są także spływy kajakowe Obrą i Paklicą oraz kolejka ogrodowa w Nietoperku. Przebywającym w Międzyrzeczu polecamy średniowieczny zamek, zabytkowy rynek oraz kościoły pod wezwaniem świętego Wojciecha oraz świętego Jana Chrzciciela z renesansowymi freskami. Lokalną osobliwością jest zespół szpitalny w Międzyrzeczu Obrzycach, wybudowany na początku dwudziestego wieku zgodnie z modnym wówczas założeniem miast ogrodów.